Cześć, z tej strony Agata, miło mi Was tutaj gościć. Założyłam ten kanał, żeby pogadać o książkach i dzisiaj właśnie to chcę zrobić. Chcę pogadać z Wami o książce Roberta Jacksona Bennetta Odlewnia. Jeżeli chodzi o samego autora, to on już jest dosyć rozpoznawalny, natomiast dopiero teraz jego książki wkroczyły na polski rynek. Dopiero co w te wakacje wydawnictwo MAG zaserwowało nam Zatruty kielich i na jesieni możemy spodziewać się drugiego tomu A Drop of Corruption, czyli Kropla korupcji, kropla zepsucia. Nie wiem jeszcze, jak będzie brzmiał polski tytuł. Natomiast wydawnictwo Szepty zaserwowało nam przepięknie wydaną pierwszą część trylogii założycieli, czyli Odlewnię. Ta trylogia jest już skończona, zamknięta, pozostaje nam po prostu czekać na całą resztę w naszym polskim wydaniu. Tom drugi nosi nazwę Shorefall, czyli przypływ, a trzecia część to Locklands, czyli ziemie zamknięte. Ja oczywiście tłumaczę sobie to tak wszystko na bieżąco, natomiast jakie finalnie będzie nasze polskie tłumaczenie, no to zobaczymy. Ale wracając już do tematu naszej dzisiejszej rozmowy, czyli do Odlewni pierwszej części trylogii, no to mam o niej trochę do powiedzenia i to nie będą same pochwały, niestety. Oczywiście ta książka ma swoje mocne strony, ale nie jest pozbawiona wad, o tym sobie za chwilę powiemy. No ale może zanim przejdę do szczegółów, zakreślę Wam lekko, o czym jest fabuła. Akcja dzieje się głównie w jednym mieście. Mamy troszeczkę retrospekcji, mamy troszeczkę opowieści z innych części tego świata, ale generalnie wszystko dzieje się na jednym obszarze. I jest nim miasto Tewan, które właściwie dzieli się na dwie części. Jedna część jest bardzo bogata, rządzona przez cztery bardzo potężne i skorumpowane domy kupieckie, na których czele stoją właśnie rodziny założycieli tychże domów i właściwie nikt nie ma z nimi szans i nikt nie może im podskoczyć. Mamy też biedną część miasta, która właściwie nie jest rządzona przez nikogo, nikt się tymi ludźmi nie interesuje, panuje tam bezprawie i generalnie zasada, że przetrwają najsilniejsi. No i oczywiście ludzie z biednej części miasta nie mają po prostu swobodnego wstępu do dystryktów rządzonych przez dany dom kupiecki, nie mogą sobie po prostu z tej części miasta wyjść i swobodnie się przemieszczać. Jeżeli chodzi o cały setting, o umiejscowienie tego, gdzie akcja się dzieje i jak ten świat wygląda, to powiedziałabym, że to jest taki klimat renesansowej, włoskiej renesansowej Europy, dlatego że mamy tutaj bardzo dużo włosko brzmiących imion i nazw własnych. Naszą główną bohaterką jest Sancia Grado, złodziejka właśnie z tej nędznej dzielnicy, która posiada pewną unikatową i niezwykłą zdolność, która bardzo pomaga jej w byciu złodziejką, ale bardzo utrudnia i jest upierdliwa w codziennym życiu. Otóż Sancia ma zdolność wyczuwania historii i informacji o przedmiotach, których dotknie.
Mam na myśli, że dotykając na przykład ściany, będzie znała historię tej ściany, będzie wiedziała, gdzie są takie elementy, których może się złapać, gdzie są na przykład sekretne przejścia albo jakieś ukryte przyciski. Wiecie, wszystkie informacje, które ta ściana może jej przekazać. Z drugiej strony Sansha jest bombardowana cały czas ogromną ilością informacji. Na przykład unika zmiany ubrań, dlatego że zakładając dany materiał na siebie, daną tkaninę, zna dokładnie historię tej tkaniny. I wiecie, i tak to leci i leci, już nie mówiąc w ogóle o dotykaniu drugiego człowieka. Więc Sansha jest taką postacią dosyć skrytą, chodzi głównie w rękawiczkach, żeby tymi informacjami nie być cały czas bombardowaną, no i kombinuje, jak tutaj zadziałać, żeby udało jej się tej przypadłości pozbyć. Tym, co wie na pewno, jest fakt, że taka operacja tania nie będzie i w tym momencie pojawia się okazja bardzo lukratywnego skoku, gdzie Sansha musi się włamać i wykraść pewien tajemniczy przedmiot, pewną skrzynkę, która zawiera bardzo potężny artefakt. Co zawiera skrzynka, oczywiście Wam nie powiem, no ale powiem tylko, że Sansha, chcąc po prostu zdobyć pieniądze na leczenie swojej przypadłości, nieświadomie wpada w sam środek ogromnej i bardzo niebezpiecznej intrygi. Od razu muszę Wam powiedzieć, że ta książka to nie była miłość od pierwszego rozdziału, ani nawet od pierwszych trzech. I początkowo było mi naprawdę trudno wkręcić się w tą książkę. Zastanawiałam się podczas czytania, dlaczego właściwie tak jest. I myślę, że to głównie styl pisarski pana Roberta Bennetta sprawił, że na początku trudno było mi się w tą książkę wgryźć. I wiecie co, żeby nie być gołosłowną, to ja spojrzałam sobie i zaznaczyłam sobie dokładny moment, kiedy poczułam, okej, naprawdę mam ochotę czytać dalej i była to strona 200. To tylko świadczy też o tym, powiem Wam, że gdybym była taka naprawdę cięta na książki i robiła DNF tego, co na początku mnie do siebie nie przekonuje, no to bym tej książki nie skończyła. I to nie jest tak, że książka rozkręca się wolno, nie, od razu jesteśmy wrzuceni w wir akcji, bo książka zaczyna się od napadu na odlewnię. Odlewnie to są miejsca, gdzie domy kupieckie wytwarzają pewne magiczne przedmioty. No i właśnie, chciałabym zacząć omawianie od systemu magicznego, bo przyznaję, że właśnie system magiczny był tym, co skłoniło mnie do zakupu samej książki. A ten system to skrybowanie, czyli w skrócie oszukiwanie przedmiotów, że są czymś innym niż są w rzeczywistości. Za pomocą specjalnych inskrypcji, czyli sigili, umieszczamy na jakimś przedmiocie informacje i tutaj zaznaczone jest, że musi być to przedmiot nieożywiony. Czyli na przykład, mówiąc absolutnie najprościej, na kawałku drewna możemy wyryć specjalny sigil i przekonujemy ten kawałek drewna, że jest metalem, przez co samo drewno jest dużo mocniejsze niż byłoby w rzeczywistości. Żebyśmy się w tym nie pogubili i spróbowali ten system zrozumieć, to sam autor daje nam bardzo dużo różnych przykładów przy wielu okazjach, żeby gdzieś załapać, jak to wszystko funkcjonuje. Czyli mówiąc jeszcze takim przykładem z początku książki, mamy powozy, które działają w ogóle bez potrzeby użycia koni i mułów, dlatego że koła w tych powozach są skrybowane w taki sposób, żeby myślały, że zjeżdżają cały czas z górki, czyli żeby miały tempo, nawet jeżeli faktycznie jadą pod górę. Kiedy woźnica chce, żeby powóz się zatrzymał, przestawia przełącznik i koła przechodzą w stan spoczynku. Podobnie jest w przypadku broni. Jeżeli mamy na przykład bicz lub miecz, to możemy zwiększyć grawitację tego przedmiotu, czyli przekonać go, że spada swobodnie z góry, co pozwala uderzyć w coś niesamowicie szybko albo ze zwiększoną siłą. I wiecie, ja to wszystko rozumiem z jednej strony, a z drugiej strony miałam podczas czytania problem z tym, że cały czas używamy słów wobec przedmiotów nieożywionych, co jest zawsze podkreślone, że my przekonujemy ten nieożywiony stół, nieożywione drzwi, nieożywione koło, że jest czymś innym niż jest i ta rzecz jest w stanie z naszymi bohaterami rozmawiać. Więc w końcu tak sobie myślimy, dobrze, czy to coś ma świadomość, czy nie ma świadomości? No można by powiedzieć, że ma świadomość istnienia na takim bardzo podstawowym poziomie, ale nie wchodźmy tutaj w tematy filozoficzne, bo one się w ogóle nie pojawiają. Musimy po prostu zawiesić niewiarę i przyjąć, że skrybowane, nieożywione przedmioty są w stanie z nami rozmawiać. Jeżeli miałabym tutaj porównać i zrobić jakieś nawiązanie do systemu magicznego, no to oczywiście nie będzie porównania do nikogo innego jak do Brandona Sandersona, dlatego że na takim podstawowym poziomie jest tutaj bardzo dużo podobieństw chociażby do opowiadania czy nowelki bardziej. Dusza cesarza, swoją drogą absolutnie przepiękna nowela, bardzo polecam, to już nawet nie chodzi o sam system magiczny, ale o sam przekaz i treść. Absolutnie piękna historia. No ale wracając. Brandon Sanderson słynie z tworzenia takich bardzo konkretnych, ustrukturalizowanych systemów magicznych, gdzie mamy pewną bardzo prostą podstawę i potem na nią nakładane są kolejne warstwy i kolejne elementy, które sprawiają, że ten system powoli, ale w przystępny sposób staje się coraz bardziej skomplikowany, a jednocześnie w ogóle nie tracimy wątku tego, co się dzieje. I tak jak w duszy cesarza mieliśmy pieczęcie, które potrafią zmienić właściwości danego przedmiotu, tak tutaj mamy skrybowanie oraz skrybów, którzy posługują się trudną sztuką, dlatego że te sigile, które umieszczają na przedmiotach, są nieraz bardzo, ale to bardzo skomplikowane i absolutnie zwykła osoba nie jest w stanie w ogóle zrozumieć, jak dany sigil działa i co na jakimś przedmiocie pisze. No to trochę taka sytuacja, jak my posługujemy się telefonami komórkowymi, ale jakbyśmy mieli powiedzieć, jak one dokładnie działają i z jakich części się składają, albo złożyć jakiś samodzielnie, no to mało kto będzie potrafił to zrobić. Jeżeli chodzi o kolejne porównanie do Brandona Sandersona, to tutaj również mamy do czynienia z takimi elementami, które są nieożywione, ale mają swoją osobowość, może powiem tak. Tak jak w Rozjemcy mieliśmy miecz Pieśń Nocy, który miał swoją osobowość i momentami nawet konkretne poczucie humoru, tak tutaj mamy coś bardzo bliskiego. To, z czym miałam jednak troszeczkę problem, to taka nie do końca świadomość, co właściwie w tym systemie magicznym jest możliwe, a co nie. Chętnie dowiedziałabym się na temat tego systemu więcej na jakimś podstawowym poziomie. I wprawdzie oczywiście dostawałam bardzo dużo przykładów, ale tak do końca nie byłam pewna, dlaczego coś działa, jak coś działa. Po prostu już sobie płynęłam z prądem i nie zastanawiałam się, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Mieliśmy na przykład powiedziane, że no, z jednej strony system magiczny nie może wpływać na grawitację, to jest pewne ograniczenie, ale też później okazuje się, że a dobra, jak się chce, to się da. Więc dużo było takich elementów, gdzie ja jako czytelnik miałam poczucie, że właściwie to wszystko jest możliwe i nie ma żadnych ograniczeń. Jeżeli tylko będą służyły fabule i temu, że coś może się wydarzyć, to właściwie sky is the limit, możemy robić co chcemy. Jeżeli natomiast chodzi o styl pisarski, to powiedziałabym, że to jest największa wada i na tym najbardziej się zawiodłam. Tutaj nie do końca jestem w stanie stwierdzić, czym ta książka dokładnie jest, ponieważ ton całej opowieści jest bardzo mieszany. Mamy troszeczkę brutalności, mamy przemoc, mamy odrobinę takich dojrzałych tematów, a jednocześnie łączy się to z takimi bardzo tandetnymi one-linerami, czyli takimi zdaniami, które powiedziałabym, że może miały być zabawne, ale wychodzą troszeczkę infantylnie. No i samej historii, przynajmniej w tym pierwszym tomie, nie wiem jak będzie dalej, historii brakuje dojrzałości. Więc z jednej strony nie jest to książka młodzieżowa, z drugiej strony nie jest to dojrzała fantastyka. Powiedziałabym, że jest to coś pomiędzy. No i słuchajcie, to wcale nie musi być nic złego, bo czasami mamy ochotę na taką opowieść ze środka, ale wiecie, mamy tutaj momentami takie poważne sceny, które jednocześnie trudno poważnie potraktować, ponieważ zmiksowane są z humorem i takim podejściem do rzeczywistości, które jest bardzo młodzieżowe. No niestety tutaj żadnych niuansów nie znajdziemy. Mamy dobro, które jest dobrem, zło, które jest złem, mamy tandetne i dosyć nienaturalnie brzmiące dialogi, monologi złoczyńców, którzy wyjaśniają nam, dlaczego postąpili tak, a nie inaczej. No i jest taki moment, kiedy zła postać ewidentnie chce postąpić źle, dlatego że tak ma, mimo że to kompletnie niczemu nie służy i nie ma żadnego logicznego powodu, no to po prostu ma taki kaprys, no bo wypada jako zły charakter zrobić coś złowieszczego.
Kolejnym minusem powiedziałabym, że jest nadmierne tłumaczenie emocji postaci, gdzie za bardzo tutaj nie ma właściwie co tłumaczyć, bo sprawa jest dosyć oczywista. No i właśnie, odnośnie postaci, o ile Sancia nie jest w żadnym wypadku bohaterką, która mogłaby nas irytować, mamy jasno nakreślony jej charakter, wiemy, dlaczego postępuje tak, a nie inaczej. Natomiast postacie drugoplanowe powiedziałabym, że są napisane w dosyć prosty sposób, nie wybijają się niczym szczególnym. Mimo że tutaj mamy zestawienie dwóch światów, osób z bardzo bogatych dystryktów kupieckich i osób z tej najbiedniejszej dzielnicy, to właściwie w ich sposobie bycia, sposobie mówienia, manieryzmach nie ma za bardzo nic, co by te postacie między sobą odróżniało, oprócz tego, że mamy powiedziane, że osoby zamożne są czyste, a osoby biedne nie. Natomiast jeżeli chodzi o tempo samej książki, no to ono jest dosyć równe, my tutaj właściwie nie zwalniamy. Akcja zaczyna się szybko i właściwie cały czas coś się dzieje, więc nie mamy za bardzo okazji się znudzić. Natomiast sama struktura książki jest dosyć powtarzana, dlatego że polega na tym, że włamujemy się razem z Sancią w różne miejsca, raz po raz. I tak jak na początku mamy wykraść tą tajemniczą skrzynkę, no to potem trzeba się włamać w kolejne miejsce, potem w kolejne i potem w kolejne. I tak razem z naszymi bohaterami musimy zakombinować, jak tutaj przeprowadzić ten skok, żeby nikt nas nie złapał. Jeżeli chodzi o zwroty akcji, no to one oczywiście są. Może niektóre będą w stanie Was zaskoczyć. Ja obstawiałabym, że jednak częściej będzie tak, że będziecie czekali, aż bohater dojdzie do tego, co Wy już wiecie, no bo wielu rzeczy da się tutaj jednak domyślić, no ale jednak było parę razy tak, że rzeczywiście książka dała radę zaskoczyć. Jeżeli chodzi o wątek romantyczny, bo ta informacja czasami jest istotna, tutaj pojawia się taka informacja o tym, że dwie postacie mają się ku sobie, natomiast ten wątek jest tak bardzo poboczny, że właściwie nie dominuje nam niczego. Jeżeli by go nie było, to historia w ogóle by się nie zmieniła. I jest jeszcze jedna rzecz, która wkurzała mnie podczas czytania, no to już jest kwestia nie autora, tylko tłumaczenia. Mianowicie mieliśmy zastosowany tutaj system imperialny, a nie metryczny. A okazuje się, że dosyć często podana była informacja, że coś waży tyle i tyle funtów albo ma długość iluś stóp. I ja wiem, że to nie jest fizyka kwantowa i podczas czytania mogę sobie to po prostu podzielić, ale jestem leniwą bułą i fajnie byłoby mieć podane te informacje dostosowane do naszego rynku, no ale pozostaje nam przeliczanie. No dobrze, jeżeli teraz miałabym to wszystko podsumować, może zacznę sobie od minusów, żeby na plusach skończyć. Jeżeli chodzi o minusy, to powiedziałabym, że byłby to styl pisarski autora. Ja jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało w przypadku Zatrutego Kielicha. Jeszcze niestety nie czytałam, bo czekam na moją przesyłkę od maga i czekam, czekam <laughs> i zobaczymy, kiedy się doczekam. No niemniej jednak Odlewnia była pisana wcześniej, więc spodziewam się, że ten styl pisarski pana Bennetta rozwinął się od tego czasu.
No ale tej opowieści nie brakuje naiwności, takiego jasnego podziału na dobro i zło i też takich bardzo istotnych zmian w sercu i w sposobie patrzenia na świat naszych bohaterów, mimo że nie ma za bardzo ku temu okazji, bo nie jest powiedziane, na jakiej przestrzeni czasu dzieje się akcja, ale widzimy, że to nie jest zbyt długo. Więc mamy tutaj niestety bardzo dużo takich sztampowych zagrań, o których czytaliśmy, a nawet częściej, które widzieliśmy w filmach i serialach już mnóstwo razy. Do tego postaciom, zwłaszcza tym drugoplanowym, brakuje troszeczkę osobowości, no i dochodzi jeszcze powtarzalność, jeżeli chodzi o główną fabułę. Ale żeby nie było tak źle, bo ja się tutaj namarudziłam, ale podkreślam, że plusy też są. System magiczny jest generalnie fajny i myślę, że skrybowanie wielu osobom przypadnie do gustu. Sam świat nie jest przesadnie skomplikowany, ale jest dobrze zbudowany i powiedziałabym, że klimatyczny. Fabuła jest pełna zwrotów akcji, jest wciągająca, nie ma dłużyzn i nie ma przynudnych momentów i myślę, że naprawdę wiele osób wciągnie. No i główną bohaterkę Saoirse oceniam zdecydowanie na plus. Wprawdzie tutaj nie mieliśmy czasu na nie wiadomo jak wielki rozwój jej postaci, ale jej motywacje są jasne, decyzje dosyć logiczne, nie robi nic, co miałoby nas jakoś szczególnie wkurzyć i da się ją polubić. Jeżeli miałabym ocenić, dla kogo jest ta książka, tak naprawdę dosyć trudno jest mi wskazać konkretną grupę docelową. Powiedziałabym, że dla starych wyjadaczy i fanów fantastyki tak, jeżeli macie ochotę na coś lżejszego, lubicie konkretne, twarde systemy magiczne, jak u Sandersona, ale jednocześnie jesteście przygotowani na to, że tej książce będzie brakowało większej głębi i niuansów. A czasami, powiedzmy sobie szczerze, tak jest, nie zawsze mamy ochotę na ciężką fantastykę, od czasu do czasu każdy musi sobie odpocząć i właśnie na taką okazję Odlewnia może być jak znalazł, a jednocześnie będzie dobra dla osób, które dopiero zaczynają z fantastyką, no bo ten system magiczny jest interesujący, dosyć rozrywkowy i w połączeniu z szybką akcją można się w ten świat wkręcić. Ja tej książce dałam takie 6 z plusem, 6,5 na 10 i od razu powiem, że tak, będę chciała sięgnąć po kolejne tomy. Nie pokładam w nich, przyznaję się, nie wiadomo jakich nadziei, ale jestem ciekawa, co tam dalej u naszych bohaterów się wydarzy. Na pewno w przyszłości będę mogła porównać też Odlewnię z Zatrutym Kielichem, który mam zamiar przeczytać, mam nadzieję, że szybciej niż później, zwłaszcza że dostał nagrodę Hugo w kategorii Najlepsza powieść, więc tym bardziej jestem ciekawa. A tymczasem pytanie do Was, czy przymierzacie się do zakupu Odlewni, a może już przeczytaliście i pokochaliście? No chyba, że jednak Was rozczarowała. Jestem bardzo ciekawa, jaki był Wasz odbiór, a jeżeli czytaliście, to też czy macie zamiar kontynuować i kupować kolejne tomy. Ja jak zawsze ogromnie dziękuję, że spędziliście ze mną czas. Pamiętajcie, że jest zbyt wiele fantastycznych światów, żeby spędzać czas tylko w naszym. Życzę Wam miłego dnia i miłego czytania. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, pa pa.